Po wojnie aparat władzy w Polsce nie powstawał przypadkowo. Czasem tworzono go w ciągu kilku dni, czasem w ciągu kilku tygodni i bardzo często bez żadnego planu długofalowego. W wielu miejscach wszystko zaczynało się od prowizorycznego biura, jednego pokoju, kilku ludzi i decyzji podjętych w pośpiechu. Szczególnie na wschodzie kraju, tam gdzie wojna skończyła się później niż na papierze, tam gdzie brakowało kadr, struktur i administracyjnego zaplecza. W takich warunkach do aparatu władzy trafiali ludzie, którzy w innych okolicznościach nigdy by się tam nie znaleźli. I właśnie w tym miejscu warto się na chwilę zatrzymać, bo archiwa, mimo prób zacierania, wciąż potrafią mówić. Mówimy przede wszystkim o latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem. To był moment, w którym aparat władzy w Polsce Ludowej dopiero się formował. W wielu miejscach nie istniał jeszcze jako spójna struktura, raczej jako zbiór prowizorycznych decyzji, tymczasowych rozwiązań i ludzi rzuconych na konkretne odcinki. Ale skutki tych decyzji sięgały znacznie dalej. W części regionów były widoczne aż do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, a w przypadku niektórych karier nawet dużo później. Dlatego w tym filmie nie patrzymy wyłącznie na jeden urząd. Interesuje nas Urząd Bezpieczeństwa, ale także Milicja Obywatelska, Ludowe Wojsko Polskie i lokalne struktury partyjne. Bo w praktyce granice między nimi bywały bardzo płynne. Ludzie przechodzili z jednej instytucji do drugiej, czasem kilka razy. Na wschodzie Polski aparat władzy budowano w warunkach skrajnych braków kadrowych. Wielu przedwojennych urzędników nie żyło, inni byli skompromitowani, jeszcze inni zwyczajnie zniknęli w czasie wojny. To oznaczało jedno: trzeba było sięgnąć po ludzi, którzy po prostu byli pod ręką. W tej próżni pojawili się ludzie bardzo różnego pochodzenia, lokalni mieszkańcy, czasem bez wcześniejszego doświadczenia urzędniczego, partyzanci Armii Ludowej i Gwardii Ludowej, ludzie, którzy wojnę poznali od strony lasu. Byli też działacze przedwojennego ruchu komunistycznego, nieliczni, ale często bardzo wpływowi. I wreszcie grupa szczególna, oficerowie i żołnierze Armii Czerwonej, oddelegowani do Ludowego Wojska Polskiego, a później również do aparatu bezpieczeństwa. Wśród nich byli nie tylko Rosjanie, byli także Ukraińcy i Białorusini. W praktyce granica między tymi grupami nie była wcale oczywista. Podział na lokalnych i oddelegowanych często istniał tylko na papierze. Ten sam człowiek mógł zaczynać jako oficer Armii Czerwonej, później trafiał do Ludowego Wojska Polskiego, a po pewnym czasie przechodził do aparatu bezpieczeństwa albo administracji partyjnej. Zdarzało się też, że funkcjonariusz od początku należał jednocześnie do kilku struktur wojskowych, bezpieki, partii. Dla systemu nie był to problem, wręcz przeciwnie, taka płynność ułatwiała kontrolę. Pozwalała szybko przerzucać ludzi tam, gdzie byli akurat potrzebni.
Część z tych funkcjonariuszy po zakończeniu służby wracała do Związku Radzieckiego. Inni zostawali w Polsce na stałe. Robili kariery, awansowali. Z czasem stawali się częścią lokalnych elit. To osobna historia i bardzo możliwe, że wrócimy do niej w kolejnych odcinkach w tej serii. Najważniejsze jest jednak to, że nie wszędzie wyglądało to tak samo. Wystarczyło zmienić powiat, czasem przejechać kilkanaście kilometrów, by trafić w zupełnie inną rzeczywistość. Geografia miała ogromne znaczenie. Na Lubelszczyźnie częściej spotykamy funkcjonariuszy pochodzenia ukraińskiego. Nie był to przypadek. Decydowały o tym lokalne warunki, struktura ludności i przebieg wojennych doświadczeń. Na Podlasiu i Białostocczyźnie wyraźniej zaznacza się obecność Białorusinów. Tu również działał podobny mechanizm. Dobór kadr dostosowywano do terenu. Nie oznacza to oczywiście pełnej jednolitości. Ukraińcy pojawiali się także na północy, Białorusini trafiali również na południe. Ale lokalny kontekst zawsze miał znaczenie i właśnie to odróżniało poszczególne regiony. W niektórych powiatach mówimy już nie tylko o obecności, ale o wyraźnej nadreprezentacji konkretnych grup. Nie zawsze była to kwestia planu, często decydowały realia terenu. W praktyce wyglądało to bardzo prosto. Trzeba było obsadzić posterunki, zabezpieczyć siedziby, prowadzić działania w terenie. Na obszarach szczególnie niestabilnych liczyło się to, kto był dyspozycyjny i gotowy do działania natychmiast. Doświadczenie schodziło na dalszy plan, podobnie jak formalne przygotowanie. Narodowość mogła być czynnikiem dodatkowym, nigdy jedynym, ale czasem istotnym, zwłaszcza tam, gdzie konflikt narodowościowy nakładał się na walkę z podziemiem. To były trudne warunki i trudne decyzje podejmowane na miejscu. Są jednak miejsca, które wyróżniają się szczególnie. Takie, w których proces budowy aparatu władzy przybrał bardzo specyficzny charakter. Powiat Tomaszów Lubelski, Włodawa, Łomża, Bielsk Podlaski. To tam w pewnym momencie struktury Urzędu Bezpieczeństwa i Milicji Obywatelskiej zaczęły wyglądać inaczej niż w wielu innych częściach kraju. To tam wyraźnie widać było, jak decyzje kadrowe łączyły się z lokalnymi realiami. I to właśnie w tych miejscach kariery niektórych funkcjonariuszy potoczyły się w sposób szczególnie interesujący. Część z nich awansowała bardzo szybko, inni trafiali do kolejnych powiatów, jeszcze inni kończyli służbę w zupełnie nieoczekiwany sposób. Do tych historii będziemy jeszcze wracać, osobno i dokładnie.
Ten odcinek nie miał być opowieścią o konkretnych nazwiskach. Jego zadaniem było pokazać tło. Bo zanim zaczniemy mówić o pojedynczych ludziach, trzeba zrozumieć, w jakiej przestrzeni działali. Powojenna władza nie powstawała w próżni, tworzyła się w konkretnych powiatach, w konkretnych warunkach. Wśród ludzi o bardzo różnym pochodzeniu, ale często podobnej dyspozycyjności. Dopiero na tym tle widać, dlaczego niektóre kariery potoczyły się tak, a nie inaczej. I dlaczego jedni zniknęli z dokumentów bardzo szybko, a inni pojawiają się w nich przez całe dekady. Archiwa, mimo prób zacierania śladów, nie zawsze milczą. Czasem mówią zaskakująco wyraźnie. Do tych historii będziemy jeszcze wracać, krok po kroku.